Witam Was. Dziękuję bardzo za 10 subów, że udało Wam się to dobić. I dzisiaj special. Przechodzę sobie obby w Robloxie. Już tu skaczemy. Tak, tak, tak. Mam. Przechodzimy tu. A tu trzeba potem skakać. Okej, jesteśmy. Dobra, teraz coś czuję, że to będzie easy. Dobra. Tylko wchodzę. Niech ona tutaj. Dobra, już. Dobra, skaczę. Tak. Dobra, ciach. Jestem. Teraz tu. I teraz wystarczy, że tak, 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 tak i już. Teraz skok. Skok. Iś. Iś. I mamy to. A to dobra, to trzeba było tu. Nie. Nie będę tego. No nie rozglądaj się, idź. Dobra, to jest dobre. A tu? Co jest? A, dobra, to jest tak. Bum. I jeszcze na to. I mam to. Ciach. Dobra, jestem. Teraz na to. I na to. I na to. Na to. Na to już. Teraz tędy. Dobra. I teraz skok tu. Spinaczka. I tak to przechodzimy. Ciach. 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 Dobra, już skaczę. Aha, my właśnie tego nie możemy. Ja myślałem, że my potem właśnie musimy skakać. Okej, to było easy.
Dobra, teraz tu. Teraz w dół. Okej, zaliczyłem to. Teraz tu, tu i tu i tu. Jeszcze tu. O, dobra. I dobra, jestem. A. Tu trzeba, dobra, to przeskoczyć. Przeskoczyłem. Ciach. Lubię przechodzić parkury. Okej. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach, ciach. Okej, jestem. Teraz tu, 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 tu i tu, i jeszcze tu, i tu, i już zrobiłem. Okej, wchodzę na górę, teraz skaczę i teraz znowu wchodzę na górę i skaczę i teraz tu i ui! Okej, to jest akurat bardzo easy. Dobra, idziemy tym. Teraz tu. Dobra. I teraz tu. I checkpoint! Ciach. Dobra, spadłem. I mam kolejny checkpoint. No i kolejna. To będzie akurat łatwe. Lubię takie typy, że trzeba skakać czy coś. Bo są łatwe. Zaraz się pewnie zacznie coś trudnego. Dobra. Nie mogę dotknąć pomarańczowego. Nie mogę dotknąć pomarańczowego. Nie mogę dotknąć pomarańczowego. Dobra, nie dotknąłem. I zaraz checkpoint. Dobra, jeszcze tutaj.
I tutaj. I mamy to! Jesteśmy na checkpoincie. Dobra, na kolejny. To jest akurat bardzo easy ten parkour. Tutaj. I pewnie tutaj. I teraz skaczemy. Ciach. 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 I mam to. Tutaj w ogóle ktoś sobie stoi. Okej, to ja tak. Tak. Nie. Dobra. Tak. Nie, nie mam Robuxów, żeby to kupić. Czemu ja ciągle spadam? A! Dobra, tak to będę musiał przejść. Uczciwie. O, jestem. Teraz do góry i w dół. Okej. I checkpoint. Ciach, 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 ciach i ciach. Zrobione. Dobra, teraz tu, tu, tu i tu. <laughs> Nie, ja miałem tego skakać. Ja byłem po tym skakać. Okej. Tylko znajdę jakoś... Trochę nie rozumiem, jak mam to przejść. Chwila, popatrzę może w górę jakoś. A! Ja muszę zejść tam, tutaj muszę? I chyba muszę tak. Tu, o, tak, musiałem tu. Dobra, jestem. Teraz wspinaczka do góry. I teraz ciach, ciach, easy. I kolejne. I jeszcze tu, i tu, i tu, i tu. Zrobione, zrobione i ciach. Mam to. Dobra, teraz uwaga, żebym nie spadł.
Bum! A, ja tu mam przeskakiwać. Okej, to było easy też, jak wszystko. A. Dobra. A. Ciach, ciach, ciach. Dobra, i ciach. Kolejny checkpoint. Chwilę, ja na wszystkie skoczę, żeby zobaczyć. To jest na każdym, tylko... Nie no, czemu ja się zawsze odbijam? Co jest? Wybieram tą drogę. Dobra, to jest dobre. Okej, mam to. Teraz tu. I tu. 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 I tu. I checkpoint. O. A, co ja w ogóle robię? Dopiero teraz. Ciach. Tu znowu. Teraz tu. I tu. I mam checkpointa. Jak to w ogóle idzie? No to trzeba tak, okej. Jestem na górze. I teraz tu. I tu. I schodzę do checkpointa. Checkpoint. Mam to? O. Dobra, teraz tak. Oki. Dobra, spadłem. Oki. Teraz tu. I tu. I ciach. I tu. Teraz skaczemy jeszcze tu. I tu. I tu. Dobra, mam to. Mam to. A dobra, nie w górę. Trzeba przez to. I teraz tu. Chyba coś źle zrobiłem. Nie wiem, czy ja coś źle zrobiłem? A dobra, chyba coś źle zrobiłem. Aha, no, bo tutaj jest checkpoint, to bez ślepy zaułek.
A ja muszę po tym. Ciach. Nie no. Ja tam myślałam, że tu jest to pomarańczowe. Dobra. I checkpoint. Skok. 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 To był teleport, okej. Chwila, da się wrócić? Nie, nie da. Tak, tak, tak. Dobra, mam. Ui, jestem checkpointa. Ciach, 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 ciach. O, ja już myślałam, że ja tam spadam, ale jednak jestem na checkpoincie, okej. Nie. A, dobra. Skok, skok, jestem. Dobra, teraz tak, nie. Teraz tak muszę. I tak, i tak, i nie. Tak, tak. Co jest? I tym na dole? Nie, no, to nie. A. Już wiem to. To i to. I teraz tu. I tak. I checkpoint! Mam checkpointa kolejnego. Progres. Dobra, mam 22% przechodu. 22%. Tylko tyle procent ja to przeszłam. Dobra. Jestem. Podejść teraz po tym. I tu. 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 I ciach. Ciach, ciach, ciach. Tak, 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 tak. I tak, i tak.
A, te białe zabijają. Okej. Idę teraz tu. I tak. Ciach, mam. I teraz tu. I nie mogę spaść. Nie wiem, czemu ja spadam. Dobra. Nie no. Ja ciągle spadam. Czemu ja spadam? To jest takie tutaj. Teraz. <laughs> Ej, czemu ja tam... Nie rozumiem tej gry. Nie rozumiem tej gry. Ale ja czy... Nie. Czemu? Co? Nie, z tą grą jest coś nie... A! Pewnie tak. <laughs> Od początku to tak pewnie trzeba było przejść. Tak? Ciach? Ciach, mam to. Nie no, musiałam się od tego odbić. Dobra, teraz tu. I skok, skok. I skok! Mam to! Kolejny checkpoint. A po strzałkach skaczemy. I checkpoint. A.